Oby coś dobrego tutaj było, błagam, ósemka! Trafiłem ósemkę w nowej skrzynce czekoladowej! To oznacza tylko jedno, tu będzie mnóstwo świecących przedmiotów. Uwaga, otwieramy, może uda mi się trafić nowego, najrzadszego skinka, czwórka się świeci! I co to będzie, widzowie? O kurde! Siema, siema, Torii, witajcie w drugim odcineczku z Brawl Stars dzisiaj na moich kanałach. A zarazem w pierwszym sneak peeku, którego wam wrzucam, jak widzicie, znajduje się na moim koncie deweloperskim, gdzie mam wszystko walentynkowe. W dzisiejszym filmie pokażę wam obydwa nowe karnety zadymiarskie, kolejne sezony, które będą wchodzić, co dokładnie za nagrody w nich się znajdują. Ale pokażę wam też kilka rzeczy, których twórcy nie pokazali w Brawl Talku, a wejdą w tej aktualizacji, między innymi nową sławę. Tak, mamy nową, lepszą sławę od Aliena, która wejdzie, ale to nie wszystko. To, co widzicie teraz na ekranie, to nie jest fake. Mamy też specjalne czekoladowe skrzynki walentynkowe, których twórcy również nie pokazali na Brawl Talku, a wchodzą one w tej aktualizacji i dzisiaj zrobimy sobie ich opening. Pokażę wam, co dokładnie można tutaj trafiać w środku i jakie kozackie rzeczy tutaj się znajdują. Zajmiemy się też kilkoma innymi wielkimi nowościami, dlatego oglądajcie od początku do końca, bo będzie ciekawie. A wam przypominam, że jak chcecie dostać ten nowy karnecik, który wyjdzie już za paręnaście dni i będzie naprawdę kozacki, zresztą zaraz zobaczycie, to macie na to ostatnią szansę. Wystarczy zostawić łapę w górę pod tym odcinkiem, oprócz tego subskrybować mój kanał Torii i Torii dwa i w komentarzu napisać, dlaczego to akurat ty powinieneś dostać ten karnet. Co więcej, nie zapomnijcie o wpisaniu kodziku Torii w sklepie, bo to też jest bardzo ważne i będzie sprawdzane. A wyniki będą już we wtorek na odcinku. A więc zacznijmy ten odcineczek od tego, że pokażę wam, jak wygląda cały nowy karnet kolejnego sezonu. Ten ze skinami Steampunk, gdzie jak widzicie mamy dwa zestawy przebrań, do Gale'a, no i oczywiście do Stu, a także legendarnego lub ultra legendarnego zadymiarza. To jest mocne. Ale po kolei, już na pierwszym levelu mamy klucze. E, są tutaj klucze Buffy i oczywiście te klucze zasobów. I też jest drugi klucz zasobów na samym początku. Na przykład jak go sobie odbiorę, to zobaczcie, co się dzieje. Będziemy mieli do wyboru kilka rzeczy z tego, co mi się wydaje. O! I w tym momencie możemy właśnie zakupić sobie za to albo pięć tysięcy błyskotek, albo dwa tysiące monet, albo dwa tysiące punktów mocy. Ja oczywiście wybieram błyskotki, hopla, no i one już wjeżdżają na moje konto. Ale kontynuując, zobaczcie, na pierwszym levelu mamy tysiąc monet i sto gemów w karnecie plus, więc to jest potężne. Później na drugim levelu mamy klucz przebrań, czyli ten oto klucz, który daje nam tak naprawdę darmowego skina. Mamy klucz zasobów tam dalej kolejny, już chyba trzeci, którego możemy zdobyć. Megaboxa na trzecim levelu, ale te karnety teraz będą mocne. Na czwartym levelu jest klucz zadymiarza. Wow, dzięki temu kluczu możemy odblokować zadymiarzy, nie? Później mamy Chaos Dropa na piątym levelu, co tu się dzieje? Jakieś fajne emotki nawet. Ej, ten karnet jest zbyt mocny, wszędzie mnóstwo gemów, e, jakichś błyskotek, zwykłych star dropików O, patrzcie, fajna emotka globusu takiego. <laughs> Dobra, ciśniemy sobie dalej. Co jeszcze ciekawego ten karnet skrywa? Mamy kolejną fajną emotkę. E, zobaczmy, tym razem spray, e, który pokazuje, jak bardzo jesteśmy zdenerwowani. E, mamy specjalny chaos dropik, już drugi e, na dwudziestym pierwszym levelu i lecimy sobie do samego końca, bo jeszcze dużo ciekawych nagród nam tutaj zostało. Patrzcie, dwudziesty dziewiąty level, kolejny chaos dropu, ile ich tutaj jest? No, mordeczki, chyba widzicie, że jednak zmiana w tym karnecie wyszła na dobre i teraz te karnety będą przekozackie, aż chcę je się kupić. Patrzcie, tutaj kolejny chaos dropik. Em, tak to wygląda, moi drodzy, więc warto brać udział w rozdanku, które wam robię. E, kolejny chaos dropik, już chyba z cztery albo pięć ich tu mamy. E, taka fajna ikonka gracza, też mi się podoba, a karnety mają teraz więcej leveli. Na pięćdziesiątym jest legendarny star drop do odblokowania. Em, później ciśniemy klucz zadymiarzy kolejny, dwa klucze można już zdobyć zadymiarzy w jednym karnecie. Mega skrzyneczka na pięćdziesiątym piątym. Uwaga, co jeszcze ciekawego, drugi klucz przebrań, czyli dwa skiny można zgarnąć. Em, oprócz tego mamy tytuł Maestro Zbrodni, kolejnego chaos dropa i na końcu z każdym kolejnym levelem mamy losową nagrodę, gdzie też może być między innymi chaos drop albo mega boxik i kilka innych ciekawych rzeczy. Ocencie ten karnet w komentarzu w skali od jeden do dziesięciu, mi strasznie się podoba. No więc dobra, pokazałem wam czterdziesty szósty sezon, teraz czas na czterdziesty siódmy. Też w szybkości wam go pokażę i przechodzimy do innych jeszcze ciekawszych rzeczy, dlatego oglądajcie do końca. Będzie to ten sezon, gdzie do zdobycia mamy Angelo i Rico, czyli takie dwa kozackie skinki. No i oczywiście legendę i ultra legendę też, tak samo jak to było wcześniej. Ale jako że jest to walentynkowy sezon, to będzie naprawdę grubo. Zaczynamy oczywiście tak samo, tyle samo kluczy, tyle samo gemów, te same megaboxy, te same dropy chaosu w tych samych miejscach co karnet, co pokazywałem wam przed chwilą. Mamy też dodatkowo taką fajną emotkę z misiem słodką walentynkową, lecz to nie koniec. Lecimy sobie dalej, drodzy widzowie, i patrzcie, kolejna słodka emotka z misiem walentynkowa. Ja wam pokażę na szybkości, tutaj taka płacząca. No w międzyczasie oczywiście dużo chaos dropów, ale jest też nowy spray walentynkowy, taka strzała Amora, więc naprawdę spoko. Co jeszcze ciekawego będzie w dalszej części? Uwaga, kolejny misiek, to emotka. Em, oprócz tego teraz taki z kapelusikiem i z piłą łańcuchową, kurde, agresywny trochę. E, lecimy sobie do kolejnych, tym razem ikonka gracza, również oczywiście walentynkowa, wszystko to jest w walentynkowym stylu. Na pięćdziesiątym levelu legenda, to wiecie. Em, co więcej, mamy jakieś klucze, mamy mega skrzynki, tak samo jak w tym poprzednim i tytuł to zadymiarka walentynka, tak? Zadymiarska walentynka, okej. No i oprócz tego drop chaosu na końcu i wiadomo, że też dowolna nagroda, taka losowa. Mi się bardziej podoba ten walentynkowy sezon jeszcze, ale napiszcie w komentarzu, który wy wolicie, czy ten czterdziesty szósty, czy czterdziesty siódmy. No to przejdźmy sobie teraz do tematu sławy. Tak się składa, że jeśli chodzi o sławę, to ja tutaj na tym koncie na razie mam najsłabszą, ale jako że jest to moje konto deweloperskie, to mogę sobie ulepszyć na najmocniejszą. I zobaczymy, jak ona w ogóle wygląda, bo ja też jeszcze jej nie widziałem. Twórcy również nie pokazali jej na Brawl Talku. A więc odblokowujemy sobie szybciuteńko, ja wam to przyspieszam tutaj, żebyście jak najszybciej mogli zobaczyć, jak odblokowywuję te levele. Dla mnie to jest chwileczka tutaj na koncie deweloperskim, oczywiście na normalnym koncie nie byłoby to możliwe.
No ale tutaj mamy to po to, żeby testować. Już mamy słoneczną sławę trzy, więc zaraz przejdziemy do olśniewającej. Dobra, widzimy się, jak będzie Alien. Uwaga, uwaga, uwaga! Oficjalnie Alien Fame, kosmiczna sława wjeżdża. Teraz musimy wbić kosmiczną sławę trzy i jak ona będzie, no to wtedy lecimy szybciuteńko po najmocniejszą. Uwaga, widzowie, to już za chwilę. Mamy teraz Aliena trójkę i zaraz mi się zapełni! O kurde, co to jest? Sława mocy Star? Patrzcie, jak ona wygląda, to jest jakby jakaś sława od Rapsa. Nowa, najmocniejsza sława. Tak się prezentuje. Człowieku, ona jest mocniejsza od Aliena. Dajcie znać, jak wam się podoba, jak oceniacie jej wygląd. Ej, naprawdę jest fajna, patrzcie to. Jakie w ogóle ma ładne tło tutaj. Zobaczcie, jak ona się prezentuje w profilu, no to jest mocne. Ciekawe, komu pierwszemu na świecie uda się ją wbić. Już przechodzimy do wielkiego openingu nowych walentynkowych skrzynek, ale zanim to pomyślałem, że jeszcze szybko przetestujemy sobie nowy tryb. Jest to ten tryb bombowy, czyli niby taki heist, ale heist, w którym mamy bomby. Stąd też, drodzy widzowie, wezmę sobie nowego skinka do Shade'a walentynkowego i zagramy nim giereczkę tutaj, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ej, naprawdę jestem ciekawy, kurde, jak się będzie grało w ten tryb. To jest moja pierwsza oficjalna gra na nim. Na Brawl Talku bardzo, ale to bardzo mi się podobał. Co prawda moimi rywalami będą teraz boty, więc no nie są to jacyś wymagający przeciwnicy, ale sam jestem ciekawy. Uwaga, nie mogę się dać zabić na początku. Hop, rozwalamy gościa pięknie. Oj, niestety dedłem. Nie, on nam rzuci zaraz bombą w safe, nie! Jaki to damage porąbany zadaje? Ty, trzydzieści procent nam to zadało damage'u, co jest? Te gierki na hejście będą teraz o wiele szybsze. Ja sobie wezmę kolejną bombę i zobaczymy, da się nią rzucić ultem? Da się, więc spróbuję teraz na siłę po prostu ją tam rzucić, uwaga! Siadło! Ty, ona się może odbijać i zobaczcie, jaki damage zadałem na tym sejfie, let's go! I fajne to jest! Ten tryb będzie naprawdę kozacki, ale też mocno chaotyczny. Nie można pozwolić przeciwnikom dorzucić tej bomby pod nasz safe. No i chyba zaraz to wygramy, mi się wydaje, bo ja teraz wjeżdżam po ostatnie procenty, pyk i dedło, nice. Więc te bomby mocno ułatwiają, jak coś to oczywiście można też rozwalać ręcznie ten safe, po prostu nawalając naszym atakiem, ale lepiej brać bomby i nimi rzucać, bo widzicie, jakie one damage zadają. Jak wiecie, twórcy będą bardzo szaleli na walentynki w Brawl Stars. No i tak się składa, że między innymi będą wtedy specjalne bitwy z bossami. Tymi bossami będą skiny walentynkowe. Jeśli ich będziemy pokonywać na różnych levelach, tak jak to było między innymi na Halloween z bossami, będziemy dostawać nagrody, czy to zwykłe stardropy, ale na końcu za najtrudniejszy level specjalną skrzynkę walentynkową czekoladową. I tak oto pomyślałem, że pootwieramy sobie teraz dużo tych skrzynek, żeby zobaczyć, co dokładnie możemy tutaj trafić, jakie rzeczy znajdują się w środku. I może odpowiedzmy sobie na takie pierwsze podstawowe pytanko. Dlaczego twórcy nie pokazali tej skrzynki na Brawl Talku? Mianowicie zostawili to nam, twórcom, którzy mają współpracę, żebyśmy my mogli to wam zaprezentować, żebyśmy mieli taką fajną nowość, której nie było na Brawl Talku. To oczywiście wejdzie w okolicach walentynek, będzie cały naprawdę ogromny walentynkowy event. Trochę jest to dziwne, że walentynki będą lepiej obchodzone niż święta Bożego Narodzenia w Brawl Stars, ale to już mniejsza o to. Ja na razie cały czas otwieram te skrzyneczki. Jak widzicie, nie ma tutaj za dużo przedmiotów.
Dropią co jakiś czas specjalne ikonki gracza, emotki i tak dalej, ale my tu liczymy na skiny. Ciągle tylko piątka i piątka, no to to jest trochę mało jak na taką skrzynkę, więc to nie jest jakaś mega mocna <laughs> tutaj skrzynka. Patrzcie, co to jest za emotka? Kurde, nawet emotkę z Godzilli tu można trafić, to nieźle. Widzę, że wszystkie emotki tu są połączone do trafienia i uwaga, co będzie w środku w kolejnej? Znowu piątka i na razie totalnie nic mi nie dropi. Liczę, że zaraz się to zmieni i coś fajnego tu dostaniemy, ale chyba nie tym razem niestety. No ale walczymy do końca, tak? Jeszcze się nie poddajemy, jeszcze dużo skrzyneczek mi zostało. Ja chcę wam pokazać, jakie skiny tu możecie trafiać, a to nas interesuje najbardziej, więc spokojnie widzowie, otwieramy na razie cały czas piątki. Nie robię cięć, bo chcę wam pokazać, że nie będzie to ustawione, że rzeczywiście tutaj da się trafić skiny, tylko no chyba szanse nie są jakieś mega duże, bo otworzyłem już około dziesięciu tych skrzynek i na razie żadnego skina nie było i znowu piątka, co się dzieje? Dlaczego ja tutaj nic nie dropię? Tu powinny mi tak fajnie sypać walentynkowe skiny, a nie ma nic. Widzicie, co tu się odwala? Nie, no ja w to nie wierzę. Trafimy coś dzisiaj, widzowie? Kurde, jaka masakra, ty. Trzeba zrobić jakieś ewidentnie zaklęcie. A w tym zaklęciu pomoże mi złoty spajeczek, widzowie. On tutaj rzuci specjalną klątwę i dzięki temu na pewno w kolejnym boksie coś będzie. Uwaga! Chyba jednak nie. E, co mogę powiedzieć? To jeśli chodzi o sam wygląd tych skrzyneczek, są one naprawdę kozackie. Zresztą sami widzicie, jak fajnie wyglądają. No piękny to jest boksik i nazywają się one czekoladowe skrzynki. Nie walentynkowe boksy, tylko czekoladowe boksy. E, więc ciekawa sprawa. E, zobaczcie, jaką fajną emotkę dostałem serduszkową. To też jest jakaś chyba nowa. Nie, dobra, ona już też była wcześniej. E, więc tak to wygląda. Ej, dropnie mi jakiś skinek w końcu, czy nie? Ja będę otwierał i otwierał mordeczki, a tu dalej nic nie ma. Please, zostańcie do końca i kibicujcie, bo bez was to na pewno nic się tutaj nie uda trafić. Ej, tu można trafiać nawet emotki takie rzadkie esportowe. To jest jakaś chyba nowa esportowa, what? Dobra, ja nie chcę samych emotek trafiać albo ikonek, ja chcę jakiegoś skina w końcu dropnąć, halo. Robimy teraz speedruna, jest szóstka, w końcu coś mamy, doczekaliśmy się widzowie, więc jednak da się tutaj trafiać skiny. Let's go, dwójka się świeci, dwójka się świeci i mamy El Primo! El Primo, El Corazon, czyli to tutaj spokojnie dropią te stare walentynkowe skinki, e, które były w poprzednich latach, ale nowe też dropią. I muszę to wam udowodnić, jakiegoś nowego walentynkowego skina trafić, więc uwaga, otwieramy tą walentynkową skrzyneczkę kolejną, tu niestety piąteczka. No ale co przyniesie nam kolejna walentynkowa skrzynka? Ja się nie poddaję, znowu piątka, dawać mi szybciej. Jak jest szóstka, to wtedy mamy gwarancję, że coś trafiliśmy, nie? A jak jest piątka, no to <laughs> mamy gwarancję, że nic nie trafiliśmy. Więc liczę, że zaraz się to zmieni, dlatego mordeczki, wszyscy trzymajcie teraz kciuki. Oby coś dobrego tutaj było, błagam, ósemka! Trafiłem ósemkę w nowej skrzynce czekoladowej. To oznacza tylko jedno, tu będzie mnóstwo świecących przedmiotów. Uwaga, otwieramy, może uda mi się trafić nowego, najrzadszego skinka, czwórka się świeci! I co to będzie, widzowie? O kurde, dobra. Jaka to jest w ogóle animacja piękna tego skina. Squeak Eliksir Miłości trafiony, let's go! To jest jeden z lepszych skinków walentynkowych i patrzcie, dostajemy specjalną emotkę, specjalną ikonkę gracza i specjalny spray. To mi się podoba, mordeczki, co tu chcieć więcej? Dobra, już jestem zadowolony z tego openingu, ale polujemy dalej na wszystkie inne kolejne walentynkowe skiny, bo wszystko, co jest związane z walentynkami, jest tutaj do trafienia właśnie w tych boksach, nie licząc tych skinów z karnetu, co nie? E, które będą walentynkowe, czyli między innymi skiny do Rico i do Angelo.
Em, no bo one są do zdobycia tylko w karnecie, nie? Ale tutaj jest szóstka, znowu coś mamy i tym razem trójka się świeci, Dynamike. Tego Dynamike'a oczywiście mieliśmy rok temu, ale też chętnie go przygarniam, nie? Więc bardzo dobrze, widzowie, rozpędzamy się coraz mocniej, tym razem piąteczka, tu już nic nie ma niestety, e, więc ja będę otwierał szybciutko jeszcze kolejne skrzyneczki. Kilka ich jeszcze sobie otworzymy, ale nie będę aż tak dużo otwierał, bo nie chcę was też tutaj trzymać e, mega długo. Na pewno zrobimy sobie jeszcze inne openingi w najbliższych dniach, może Chaos Dropy jeszcze pootwieramy, zobaczymy. Co wy na to, żeby zaprosić moją dziewczynę, żeby razem ze mną pootwierała Chaos Dropy? Myślę, że to by było ciekawe. Em, Dajcie znać, czy chcecie taki odcineczek, a teraz cały czas walczę z tymi walentynkowymi skrzyneczkami. Coś już zaczęło w nich sypać, ale dalej widzicie, że wcale nie jest tak łatwo tutaj trafić jakieś nowe skinki, nie? Zrobiłem wam krótkie cięcie, troszkę tych skrzynek pootwierałem i dalej nic mi nie dropi. Moim celem jest otworzyć ich dzisiaj sto na tym odcineczku, więc zobaczymy, czy to wszystko się uda, ale nie no, na razie kurde dalej nic nie dropi, nie? A już jesteśmy blisko końca, blisko otworzenia tych wszystkich skrzyneczek, które miałem zaplanowane na dzisiejszy odcineczek. Niby trochę skinów trafiłem, ale chociaż jeszcze jakiś jeden nowy by się przydał i wtedy byłbym zadowolony, więc liczę na to, że się uda. Trzymajcie wszyscy kciuki za mnie. Na razie lipa, lipa totalna, szczerze wam powiem. Kurde, czemu nic nie dropi? No nic, widzimy się, jak coś może zaraz mi wpadnie, mam taką nadzieję. Z takich plusów to da się tutaj też trafiać gemy, między innymi nawet dwadzieścia jeden gemów teraz trafiłem, ale pewnie nawet da się trafić sto gemów, jak macie farta, e, więc to jest spoko rzecz, że tutaj gemiki normalnie dropią. I warto było czekać do końca, bo tu była szóstka i tym razem trafiamy skina Cupid Bow, czyli to też nie jest nowy skin, ale chociaż, chociaż jakiś walentynkowy trafiony, więc e, jeszcze... O, akurat to była ostatnia skrzynka, let's go! Troszkę skinków walentynkowych już się udało odblokować, szkoda, że tylko jeden nowy. Myślę, że na dniach też wam wrzucę odcinek, gdzie będę testował wszystkie skinki i będę nimi grał, więc warto tutaj zostać ze mną na kanałach i być z wszystkim na bieżąco, a dzisiaj to już na tyle, do zobaczonka, piona!